O, może chce pani porozmawiać o naszych politykach dwóch najważniejszych?
O jednym to nie będę sobie psuć dnia.
Jak to? No bo wie pani co? No bo pytamy, czy pani zdaniem jako obywatelki Jarosław Kaczyński jest odklejony od rzeczywistości?
Bardzo odklejony.
Że bardzo odklejony.
Bardzo odklejony od rzeczywistości.
No bo tak właśnie Donald Tusk powiedział. No ale to co to znaczy, że odklejony, że co? Że
Nie bardzo wie, co mówi.
Odszedł od rzeczywistości. Po prostu.
Powinien być absolutnie odsunięty od wszystkiego, najlepiej zamknięty w zakładzie odosobnienia, żeby nie szkodził więcej ludziom.
aż tak?
Tak, bardzo, bardzo zły człowiek.
No bo, no ale prezes mówi tak, że jest zamach na demokrację, że jest łamana konstytucja.
Ale prezes nie wie, co mówi, o to chodzi. Prezes nie wie, co mówi. O, właśnie, i to znaczy, że jest odklejony. To, co on mówi, to o tym świadczy, no.
No ale też powiedział, że Donald Tusk stosował tortury względem Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika.
Absolutnie bzdura. Zamknąć, zamknąć dziada, zamknąć i w ogóle nie pokazywać, żeby więcej nie szkodził.
Bzdury? Czyli rozumiem pani zdaniem Mariusz Kamiński i Maciej Wójcik to nie byli więźniowie polityczni.
Absolutnie nie.
Absolutnie przestępcy.
No to skąd taka narracja? No i o...
No właśnie, właśnie przez odklejenie od
Narracja.
No ale to, no to chwilkę, no bo prezes prezesem, ale Andrzej Duda mówi, że no Mariusz Kamiński, Maciej
rzeczywistości PiSu.
Andrzej Duda jest taki sam jak ja,
Wąsik
Tak jest.
niemalże taki sam jest jak, no to wie pan, kryształ to ja widziałam już i mam w domu
krystalicznie czyści.
Właśnie.
kryształ. To takiego
Mhm.
Tak, jestem tego samego zdania.
kryształu jeszcze nie widziałam.
Mhm, no ale a jak pani, a widziała pani te obrazki, jak w Pałacu Prezydenckim właśnie się panowie ściskają?
Wiedziałam, że żenada to jest obrażanie nas, obywateli, obrażanie w ogóle. Niech przyjmuje go u siebie w domu prywatnie, a nie w miejscu, które należy do nas, do obywateli. W ogóle absolutnie powinniśmy wszyscy zbuntować się, wyjść na ulicę, wyciągnąć go za ten łeb jednego i drugiego, wywieźć na taczkach.
No ale chwilka, no ale chwilka, no elektorat Prawa i Sprawiedliwości, no to właśnie on protestował pod Sejmem, pod jednym więzieniem, drugim, no tam 30 tysięcy było.
To jest moje zdanie. Nie, no już sorry. Już, ale ile osób? Ile osób protestowało? Niedługo. No mają prawo, no każdy ma prawo, ale 30
Jakie 30 tysięcy?
Pana 300, a nie 30, ja tam byłem.
nawet.
300.
300!
Tak.
Tak.
300, tak.
Od ambasady amerykańskiej do
No
No, szkoda.
Belwederu było pełno na ulicach, na Alejach Ujazdowskich było pełno ludzi.
Przekazuję. Przekazuję tu
bo
Także te
właśnie pan
właśnie...
30 tysięcy, 30 tysięcy to ja gratuluję panu, czy pan to mówi.
zwolennik Kaczyńskiego.
No nie, no bo wie pan co, no bo tak, jedni mówili 30, inni 100, inni 300, no to... No dobra, to idziemy.